Tak, dzień piąty. Suche skály. Tu taki grzebień, już go widać. I za nami reszta po tamtej stronie. W lewo. W lewo, tak. Tu w lewo idziemy i w prawo zaraz. Tak, musimy do tej ścieżki dojść, żeby nie iść parkingiem. I tam wejdziemy na górę. Już stąd widać grzebienie. Będzie lot dronem. A tam śpimy. Po, po skosie mocno, no. W tę stronę. I tam w tamtą stronę to się ciągnie. Idziemy na wychlipkę. Jest coś na tasiemkami poznaczane, widzę już. Z tamtej strony widać tasiemki. Biało-czerwone. Tutaj zaznaczone, żeby nie wchodzić, bo ptaki mają okres lęgowy, żeby nie niepokoić ich, więc idziemy w drugą stronę. Czyli według, wedle, wedle tego, wedle rozkładu jazdy. I tu na górę się musimy wdrapać, aż tam wysoko. Jesteś gotowa na te schody? O kurcze. Barierek. A trzeba będzie nimi zejść. Najlepiej tyłem. <laughs> To jest żart? <laughs> Ja pierdzielę. Ja na szczupaka skoczę sobie. Zaraz będę na dole. Dobra, to schodzę. No mam gorzej. Dla kogoś o mocnych nerwach. Tu jest punkt widokowy w tym miejscu na tą stronę. A my musimy iść dokładnie tam, żeby na tamtą patrzeć. Chyba tam, gdzie Karolina poszła właśnie teraz. Jest? O ja pierdzielę. To powtórka z rozrywki. To jest barierka przynajmniej. <laughs> No, będzie się łatwiej schodzić i wchodzić. Dobra, idziemy. Jak ktoś ma lęki, to już mówię, niech nie wchodzi, bo potem będzie musiał tędy schodzić. No, tam mi kolana grały, a co dopiero tutaj będzie stromiej. I przede wszystkim dłuższe zejścia. Teraz idziemy w górę. Czyli ta sama sytuacja, aparat pod pachę i heja, bez GoPro niestety. To jest dla kogoś o mocnych nerwach, naprawdę. Ale te skały są trochę inne. To nie jest piaskowiec.
No tak, już się rozpędzam.
Ciekawe, jak już tam dalej jest.
Już zlazłem na dół, tam widzisz? No, tam jestem na dole. Mhm. Wygląda jak drabinka na końcu. Tutaj taki karabinczyk tutaj jest. No my tą drogą przetniemy i pójdziemy na górę od razu, nie? Nie, nie, ja tam jednak wolę te schody, bez barierek nawet. Nasze przejście. Jednak mostek przegrał, w sensie drabinka przegrała z zejściem. Idziemy dookoła, żeby zobaczyć, co jest po drugiej stronie jeszcze. Czyli nic z tego, bo tutaj już się nie da wejść wyżej. No ale ja nie widzę stąd tego przejścia w ogóle. Jak stoję tutaj nawet. Nie, nie ma tam przejścia. Skała jest oparta o skałę i usypane jest takie gruzowisko. Trzeba zejść tymi schodami w dół. I będziemy na dole. No idziemy na górę z drugiej strony. Ja to skwituję krótko, to jest bardziej raj dla wspinaczy tutaj. Nie dla takich jak my.
Bo są dwie wychlitki już widzę, w sensie dwa wejścia, tylko potem trzeba mieć chyba sprzęt, żeby się trochę pozawijać, te karabinczyki to tam wiszą. I uwaga, uwaga, uwaga. Taki widok na górki, nie? Podoba wam się taki? Czy wolicie taki? Tu jeden zameczek, kościół i tam jest na krawędzi ruiny też jednego jeszcze. Perełka, tak pisało? <laughs> Zobaczmy. Perła Cesko Raje. Tak, to jest. To nie, to nie pramen.
Promyczek się
Tak, pramen jest wyżej. I serpentynkami. Pyr, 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 pyr. I tu, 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 tu. I na górę. Łocie choroba. Błędne skały normalnie. Chyba tędy. Bi, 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 bi. <laughs> Czekaj. Nie ma tu wyjścia. Nie ma tu wyjścia.
Pabam. W realu. Pabam. Faktycznie. To się okaże, że to jest ze stali. <laughs> Stalowe,
Stalowe skały.
stalowe głazy tu leżą. <laughs> Kulki ze stali. Tam szlakiem będziemy wracać. Idziemy offroadowo, nie szlakowo, ale jest tutaj ścieżka wytyczona, czy wytyczona, wydeptana i idziemy sobie taką offroadową poza towarzystwem jakimkolwiek, ale będziemy potem sobie dołem szli na powrocie. Dorodne stado rybek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem policzyłem. Dziewięć.
Uciekła?
Dziewięć ich jest. No tam na głębszą wodę poszły. <laughs> Jakaś twarz się tu patrzy. Jak podejdziesz, to coś śmiesznego zobaczysz. Tutaj nos, oczy, <laughs> czoło, głow, włosy oddzielone. A tutaj usta na dole. <laughs> Ło! Na zdjęciu to takie małe było. A to kawał ściany. Zapraszasz do siebie, czy nie? O kurde. Jaka pieczara. Ja idę przez okno, to do kuchni zaglądam, wiesz? Tędy też można wejść. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Ło, jakie sklepienie.
Tutaj sypialnia. Chyba.
Ale ciemno. No, no. Urbex.
Na pięterko teraz.
<laughs> Na wieżu.
Basen.
Basen. Kurde, na dachu basen mają, no. Tutaj kominek.
A tam jest druga część. Idziemy, zobaczymy jeszcze tamto. Druga część. Ciekawe, czy to kiedyś była całość, czy jak? Dobra, wracamy do naszego powrotu. I lecimy niebieskim w górę. To, co zeszliśmy w dół, teraz trzeba wrypać się w górę. Zachciało się skrótów tamtą stroną. Jak tu chłodno. O! Mam się bać? Hej! Tu jest! Dookoła. Na odwrót, tam jest.
Uch, dalej w lewo.
Are you sure?
Siur. <laughs>
Ja tu muszę iść na wstecznym, bo nie nawrócę.
Dobra, już nie idę tam dalej.
Kurwa, nie nawrócę.
Plecak trzeba.
Masakra. <laughs> To zaskoczyć chcieli. Jakie siedzisko.
No. Cóż nie sądzę.
Faktycznie. No błędnie to wygląda. Tam to błędne skały. Co tam jest? Kamera nagra. Pewnie z drugiej strony da się dojść, bo ślady butów są. Ktoś tam był. O, jak ciepło. I serpentynkami do góry. Trochę te barierki już mają chyba z tego co widzę. O kurde, ale widok stąd zabija po prostu. No niesamowite. Maczuga Herkulesa. <laughs> To.
Łacz, kurde, i co teraz? <laughs> Mhm. <laughs> Faktycznie. To trochę nadrobimy dzisiaj, bo nam się bardzo spodobały labirynty. Stwierdziliśmy, że zrobimy pętlę i wrócimy sobie jeszcze raz labiryntami, bo powinniśmy kończyć. Mamy dwanaście siedemdziesiąt, a to już koniec powinien być. Już tam przy aucie powinniśmy wąchać ten jedzenie. A my jeszcze w skałach. Idziemy. Będzie przyciskanie. Jakieś takie elementy.
E, to nie tu.
No nie, nie. Defini- No, stąd, z boku. Nie widziałeś mnie.
Cicho.
To nie koniec. Zaraz się zgubi, zobaczycie. Gdzie tu? Tu. Tam się szło.
Niełatwo zgubić.
No tak. Nie da się ukryć. Tu kryj ryj. Taka sugestia. Ups. Ups.
Lewo. Koniec.
O, tam jest ta jaskinia na dole. Jaskynę. Hopa. Ale szczelina. Kurde. No.
Zera w sensie, nie?
Tak. No i co? Gdzie jest żółty? Jest tam, patrz jeszcze. Widzisz? Tu ci się skakało. No. Ale nie mogło być normalnie. Więc. A co tam jest? <laughs> Dwa czubki przyszły w górki. Hop. No i co teraz? I tędy.
O rany. Yankee go to Hollywood. Aparat zostawiam. Podasz mi to wszystko, nie? Marcin by gorączki dostał, bo aparat kładę na ziemi. Co ja mam się tam kłaść teraz? Ja się tu przyciskałem dzisiaj. Ja pierdzielę. O kurde. Pani kochana. Poczekaj. Pomęcz się trochę. Daj mi te moje klamoty. <laughs> O kurczę. Się zachciało czołgania dzisiaj. Manfrotto. Teraz uwaga. A jeszcze ty masz plecak.
Zapomniałeś?
No. No to dawaj. Swoje błędne skały. Uwaga. Pa, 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 jak pająk.
Au!
<laughs> Spiderbot.
Biodra za szerokie.
A potem mówisz, że skały popękały, nie? O rany. To to tak wygląda w skrócie. Już? You right? Ja mam przejść tędy niby tak znowu. Ja pierdzielę. Ta, jasne, plecak. O, pani kochana.
Dawaj go.
Ja pierdzielę. Ja przepraszam, ale ja jestem za gruby po tym jedzeniu tego wszystkiego.
Jeszcze kolejny tydzień w skałkach.
Tak ważę jak dobry wróbel pewnie już. <laughs> O. Patrzcie, to jest mistrz. Mistrz normalnie. Zrobiła się w ten wklęsła, teraz się wypukła.
Wyciągam brzuch.
Kamyczek na łepek.
Pali zioła, szczypczyka.
No, finał imprezy. To prawie ponad piętnaście kilometrów będzie, bo do auta jest jeszcze pięćset metrów, a jest no już prawie piętnaście przesz-, przechodzone. Miało być dwanaście z hakiem. Zrobiliśmy drugą pętlę wokół, e, po skałkach, po tych błędnych skał bym powiedział. No, y, miejscówka, która urzeka, naprawdę jest zupełnie inna niż poprzednia, czyli wczorajsza. Szczeliny i tak dalej. Świetne to jest. No, jedziemy dalej, idziemy zjeść, umyć się i lecimy na następny park.